Jeśli szukasz domu, który oferuje idealną harmonię pomiędzy funkcjonalnością, estetyką i komfortem życia, to ta nieruchomość może Cię zainteresować. Zapraszam na prezentację przepięknego domu z olbrzymim ogrodem w warszawskiej Białołęce. Dom ulokowany jest na bardzo dużej działce o powierzchni równej tysiąc osiemset metrów kwadratowych. Dodatkowo niecałe tysiąc trzysta metrów dzierżawione jest od Urzędu Gminy, co daje łączną powierzchnię ogrodu ponad trzy tysiące metrów kwadratowych. Budynek wybudowany został w dwa tysiące siódmym roku i posiada łącznie dwieście czterdzieści dwa i osiem dziesiątych metra kwadratowego powierzchni całkowitej podłóg, w tym sto dziewięćdziesiąt sześć i trzy dziesiąte metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Do domu wchodzimy przez wiatrołap, za którym jest hol, z którego przechodzimy do głównych pomieszczeń, takich jak przestronny salon z kominkiem, połączony z jadalnią i otwartą kuchnią. Dodatkowo łazienka i pokój zaaranżowany na gabinet. Na tym poziomie znajduje się także wyjście na taras i do ogrodu, miejsc idealnych na czas wolny z rodziną i przyjaciółmi. Ponadto w domu jest osobne pomieszczenie multifunkcyjne, czyli kotłownia, pralnia i suszarnia, przez które wchodzi się do garażu. Zaraz obok znajduje się klatka schodowa prowadząca na poddasze. Pod schodami znalazło się jeszcze sporo miejsca na spiżarnię. Na piętro wchodzimy po pięknych schodach z litego drewna, gdzie znajdują się cztery sypialnie. Największa nad garażem jest klimatyzowana z własną garderobą. Dwie kolejne to również duże pomieszczenia, jedna z nich z dostępem do własnej garderoby. Najmniejsza sypialnia ma idealne predyspozycje do zagospodarowania na przykład na gabinet lub dodatkową garderobę. Oprócz tego na piętrze znajduje się również ogromna łazienka, a właściwie pokój kąpielowy wyposażony między innymi w podwójną umywalkę i dużą wannę oraz wyjście na balkon. Otoczenie domu to pięknie zagospodarowany ogród, żeby nie powiedzieć prywatny park, z rozlicznymi gatunkami drzew owocowych i dekoracyjnych. Sosny, świerki, brzozy, potężny dąb, a w sadzie dorodna jabłoń i czereśnia to tylko niektóre z nich. Wiele z nich jest starannie kształtowane przez właścicieli w wymyślne formy dekoracyjne. W ogrodzie nie brakuje miejsca do odpoczynku i relaksu, jak i aktywności fizycznej. Znalazło się również miejsce na duży basen, jak i zakątek owocowo-warzywny o powierzchni około stu metrów kwadratowych. Od frontu znajduje się automatyczna, solidna metalowa brama wjazdowa. Wzdłuż ogrodzenia rosną wysokie drzewa, które zapewniają dodatkową prywatność. Samo ogrodzenie jest sekcyjne, na prawym boku w pełni betonowe, na innych stalowe. Zarówno podjazd, jak i obejście wokół ganku wyłożone są wysokiej jakości czerwoną kostką brukową. Na terenie działki, po prawej stronie od bramy wjazdowej, znajduje się zadaszony budynek gospodarczy ze śmietnikiem. Od strony technicznej ściany zewnętrzne budynku wykonane są z pustaka ceramicznego Max, ocieplonego styropianem piętnaście centymetrów. Konstrukcja dachu jest stalowo-drewniana, z pełnym deskowaniem i pokryciem papą, na której położono przepiękną dachówkę ceramiczną. Wszystko to stanowi o trwałości tego domu na wiele kolejnych dziesięcioleci.
Woda i dom ogrzewane są za pomocą pieca gazowego Wolf, sterowanego poprzez programator w holu domu. Dodatkowo w łazienkach i wiatrołapie zamontowane jest ogrzewanie podłogowe. Dodatkowym potężnym źródłem ciepła dla domu jest kominek z płaszczem wodnym, podpiętym pod instalację ogrzewania całego domu. Dodatkowym źródłem wody ciepłej jest podgrzewacz elektryczny z zasobnikiem, wpięty w instalację budynku. Na dachu zamontowane są panele fotowoltaiczne o łącznej mocy dziesięć kilowatów wraz z osprzętem w garażu. Budynek jest skanalizowany do własnej przydomowej oczyszczalni ekologicznej na terenie posesji, która wymaga opróżnienia dwa razy w roku, co jest rozwiązaniem znacznie tańszym od kanalizacji miejskiej. Natomiast kanalizacja miejska dostępna jest w ulicy Białołęckiej. Na zewnątrz wyprowadzony jest do ogrodu prąd, woda oraz oświetlenie. Oświetlenie ogrodu i podjazdu sterowane jest za pomocą aplikacji, która służy również do zdalnej obsługi bramy wjazdowej i garażowej. Do domu doprowadzony jest internet światłowodowy. Ogród wyposażony jest w automatyczny, zdalnie sterowany system nawadniania firmy Hunter, zarówno tryskaczami, jak i liniami kroplującymi. Podlewanie ogrodu zasilane jest wodą z własnej studni. W domu znajduje się instalacja alarmowa wewnętrzna. Zewnętrze domu i ogród oświetlone są zarówno przez punkty w podbitce na dachu, na ścianach, jak i przez lampy ogrodowe na nogach rozmieszczone na całym terenie. Bliskość terenów zielonych, szkół, przedszkoli, sklepów i komunikacji miejskiej czyni to miejsce jeszcze bardziej atrakcyjnym dla przyszłych mieszkańców. Sąsiedztwo w dużej mierze stanowią niskie domy jednorodzinne. Najbliższy przystanek autobusowy znajduje się sto pięćdziesiąt metrów od domu. Kursują z niego autobusy linii dwieście cztery i dwieście trzydzieści cztery dojeżdżające bezpośrednio w niecałe dziesięć minut do stacji metro Bródno. Autobusy kursują także w stronę Tarchomina, a nocna linia gwarantuje dojazd do dworca centralnego w późnych godzinach nocnych. Dla młodych rodzin szczególnie istotne będą dostępne w okolicy żłobki, przedszkola i szkoły podstawowe. W obrębie kilkuset metrów znajduje się kilka placówek opiekuńczych dla dzieci, a najbliższa państwowa szkoła podstawowa numer dwieście trzydzieści jeden mieści się zaledwie siedem minut pieszo od domu. W najbliższej okolicy znajduje się wszystko, co potrzebne do wygodnego życia, czyli Galeria Factory Annopol, sklepy spożywcze, restauracje, pizzerie, sushi, cukiernie, siłownia i wiele innych placówek handlowo-usługowych. Osoby zmotoryzowane docenią fakt, że wjazd na trasę szybkiego ruchu S osiem położony jest w odległości półtora kilometra od nieruchomości, czyli dojazd do niej samochodem zajmuje pojedyncze minuty. Odległość od ścisłego centrum Warszawy to dwanaście i pół kilometra, a dojazd zajmuje w zależności od pory dnia i natężenia ruchu od około osiemnastu do trzydziestu pięciu minut. Elegancki dom na pięknie zagospodarowanej zielonej posesji. Jeśli to jest to, czego szukasz, zapraszamy do kontaktu.
Jeśli chcecie Państwo sprzedać swoją nieruchomość i oczekujecie opracowania oferty w podobnej jakości jak ta, wystarczy się z nami skontaktować.